Witajcie, kryptodegeneraci na CryptoBros. Sequoia Capital, czyli gigant, wieloryb, jeden z największych funduszy inwestycyjnych na świecie, który obraca miliardami, to chyba dziesiątkami, jak nie setkami miliardów, no zdobyli albo dostali od indywidualnych inwestorów 600 milionów dolców i będą to inwestować w kryptowaluty, w tokeny. Co zarzekli, to jest to również, że będą brać udział w DeFi, będą farmować, będą dodawać płynności, czyli będą zabierać tą naszą grę. Czyli jeżeli będą wchodzić tak dużymi ilościami kasiory, to znaczy, że te procenty automatycznie dla nas obecnie będą dużo mniejsze w przyszłości. Co jest dobre, co jest złe? No jak dla mnie to jest złe, no bo ja teraz fajnie zarabiam po kilkaset procentów bez wysiłku. Jak oni wejdą z taką kasą, no to maksymalnie będzie kilkadziesiąt, może kilkanaście procentów można zarabiać. Dlatego nie bójmy się, szybko jeszcze korzystamy, póki mamy takie fajne wypłaty z DeFi. Bo coraz więcej takich właśnie gigantów będzie wchodzić i grać naszą grę. No i niestety automatycznie zmniejszą oni nasze zyski, ponieważ protokoły nie będą musiały wypłacać tak dużych procentów, żeby złapać płynność, no bo takie giganty im płynność szybko będą dostarczać. Co za tym idzie? Drugi potężny fundusz, który już jest również aktywny przez długi czas no, na rynku kryptowalut, Fidelity. Fidelity mówi właśnie, z czym się zgadzamy, żeby nie przejmować się debatą, że tam Fed i Amerykanie wpływają na akcje, akcje wpływają na kryptowaluty i wszystko idzie w dół, bo w długim okresie czasu Bitcoin rośnie tak samo szybko, jak nie szybciej niż firma Apple, jeśli chodzi o efekt sieci, czyli network effect. I w długim okresie czasu nie będzie miało znaczenia, czy tam były jakieś dołki przez ekonomię, czy tam banki centralne, przez właśnie, no jak to się nazywa, stopy procentowe, wzrosty, czy są większe, czy wyższe. To jest tylko hałas, to będzie, to minie, a sieć jako sieć, technologia jako technologia będzie się rozwijać. Co widać po ilości firm, gigantów i firm technologicznych, które wchodzą w nasz rynek. Oni się nie przejmują, nawet nie zwracają uwagi, co ten Fed robi, więc czemu my mamy zwracać na to uwagę? Także robimy swoje, farmujemy, bierzemy tą kasiorę, póki jest, zanim nam ją zabiorą.